Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Riders Republic. Zbliżam się już do odblokowania kolejnej nagrody za trzy i pół tysiąca gwiazdek. W tym odcinku również będę szukał jeszcze wydarzeń, które nie były rozgrywane, jeżeli takie są. A jak nie znajdę takich, to będę próbował dokacać zadania, które jeszcze pozostały. Bo do kolejnego sezonu jeszcze bardzo dużo dni pozostało, możemy zaraz sprawdzić. siedemdziesiąt osiem dni to jeszcze bardzo długo. Przy okazji udało mi się zdobyć elitarny odrzutowy wingsuit, ten, który mam na sobie akurat. Bardzo dobry sprzęt, trzeba przyznać. Przy okazji, jak będzie jakieś wyzwanie, to przetestuję. Okej, może z tego rogu zaczynając. Tutaj wszystkie mamy. Szukam wyzwania, w którym nie ma gwiazdki jeszcze zaliczonej. Czy takie jeszcze są w ogóle? O, tu jest jakieś latanie. Odrzutowy wingsuit. Akurat będzie okazja. Wygraj nie korzystając z hamowania bez cofania. Wygraj na zawodowym poziomie trudności lub wyższym bez upadania i pomijania punktów. I ostatnie zadanie. Przekroć linię mety jako jeden z trzech pierwszych zawodników na elitarnym. Okej. Można zgarnąć sporo gwiazdek.
What's up? If you're in Yosemite, climb the small path from the chapel. It'll lead you to some pretty cool finds.
Okej. Wydaje mi się, że jest to najtrudniejsze wydarzenie, jeżeli chodzi o odrzutowy wingsuit. Musimy tu bardzo uważać na drzewa i różnego typu przeszkody. Znaleźć sobie optymalny tor. Przede wszystkim poznać ten tor. To też jest ważne, bo musimy tutaj dwa kółka zrobić.
Cały czas oczywiście uważając na drzewa. No i dobra, drugie kółko.
Sup, Ryder? It's time for some mass race mayhem! Chop chop!
Okej, już niedaleko. Udało się. No, muszę przyznać, że był to trudny tor naprawdę. I zrealizowanie tych wszystkich zadań na raz nie, nie było łatwym <laughs> zadaniem. Kolejny elitarny sprzęt. Zwykły wingsuit. Ok, przejdźmy teraz do mapy. Co my tutaj mamy jeszcze? Nierozgrywane najlepiej. No już takie to będzie ciężko znaleźć raczej.
Okej, to poszukajmy w takim razie jakichś wyzwań, w których można jeszcze coś zrobić. O, tutaj jest nierozgrywane. Kolejne. I to jest Wingsuit. Będzie można przetestować ten nowy. I co my tu mamy? Wygraj nie więcej niż następującą liczbę razy korzystając z trybu wolnego lotu. No to to będzie trudne. Zdobądź sto tysięcy punktów za pojedynczy trik w sekwencji bliskiego lotu i zdobądź ponad dwieście dwadzieścia pięć tysięcy bez cofania. Ok. Lecimy. O! Przy okazji balon. Zawrócę się. Zawsze to kasa dodatkowa. I gwiazdki też dostajemy co pięć zdobytych balonów. Okej. Mamy tutaj już nie, niezłe sprzęty. Ten wezmę, bo ten lepszy jest. Kolejne fajne, aczkolwiek dosyć trudne wyzwanie. Jak zwykle musimy ryzykować. Jak najbardziej. Jest to trudny tor. Trzeba znaleźć sobie tutaj jakiś optymalny też lot. W miarę niebezpieczny.
Okej, przydałoby się nie obniżyć lot. Ale tam jest bramka. Może na drugą stronę będzie lepiej. Okej, udało się ostatnie zadanie zaliczyć. Chociaż. Więc całkiem nieźle, bo sześć gwiazdek plus jedna, siedem. I możemy lecieć dalej. A do tego zadania kiedyś się powróci. Okej, teraz może zacznijmy od tej strony. Co tutaj jest na przykład? Nie, jedna gwiazdka to za mało. Coś na rowerach bym chciał. O, może tutaj. Wyścigi rowerowe. Wygraj i wykonaj Suicide No Hander bez cofania. To to ewentualnie można pominąć. Wygraj na eksperckim poziomie trudności lub wyższym bez upadania i pomijania punktów. Przekroczenie mety mniej niż dwie minuty jedna sekunda. Chociaż żeby te drugie się udało zadanie. Fajnie by było. Zobaczymy. Tutaj nie mam jeszcze najlepszego sprzętu z wyścigów rowerowych. Z tego gatunku. Więc czasówki raczej nie uda się zaliczyć. Niestety tutaj do tego wyzwania jestem źle przygotowany, bo nie posiadam odpowiedniego sprzętu. Jedyne co, na co mogę liczyć, to to, że przeciwnicy popełnią jakiś błąd, bo jest za wolny nasz rower po prostu. Jakbym się nie starał, to niestety nie jestem w stanie dogonić. Jedynie błędy popełniane przez przeciwników.
Tylko że przeciwnicy właśnie jeszcze nieczysto grają. Też specjalnie prowokują do tych uderzeń. No nic, ukończę na tym miejscu, na którym ukończę i wezmę inne wyzwanie. Do tego będzie trzeba powrócić. Jak widać, no nie, nie jestem w stanie dogonić w ogóle tego pierwszego. Jakbym nie próbował. On by musiał się wywalić. O, jeszcze lepiej. No mówię, tutaj, tutaj niestety mimo moich prób potrzebny jest lepszy sprzęt. Dlatego odłożymy sobie na chwilę te zadanie. I wybierzemy sobie coś innego. Kurczę, no nie mam tutaj dobrych rowerów do tych wyścigów rowerowych. Co tu jeszcze, tak się zastanawiam, można zrobić? Też wyścigi rowerowe. O, tu można, na eksperckim. Triki rowerowe.
The Middle Teton, you'll find five hundred meters of pure rock. Build enough speed and choose the right trajectory to take a leap of faith to stomp one of the most spectacular jumps ever.
Podwójne rodeo. Chciałbym chociaż na eksperckim, to będą trzy gwiazdki. Fajne, krótkie wyzwanie. Trzeba uważać, żeby nie czesać zbyt wielu trików, żeby móc wylądować i też nie przelecieć. Okej. Jeszcze sześć trików. Okej, dwa triki. I to by było na tyle w pierwszym, w pierwszym podejściu. Okej. Cały czas pilnujemy środka. A, nie zdążyłem tutaj. To nic. To nic.
Okej, możemy dokończyć. No i udało się to ostatnie zadanie. Próbowałem to rodeo, ale nie wyszło mi jednak. Ale to i tak tylko, tylko jedna gwiazdka. A za ostatnie dostaniemy trzy plus jeden, czyli cztery. Okej. To co tu teraz można wybrać? Ale to wyscigi rowerowe właśnie, nie mam tego sprzętu tutaj. Wyscigi rowerowe leżą. O, tutaj coś ciekawego. Zdobądź co najmniej pięćdziesiąt tysięcy podczas grindowania. Zbierz następującą liczbę gwiezdnych balonów i zdobądź ponad trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. No i to jest fajne zadanie. Chciałbym chociaż te ostatnie zrealizować. Za sześć gwiazdek. I możemy używać tutaj najlepszego sprzętu, więc elegancko. No i jest to fajne wyzwanie. Mamy część skateparku, snowparku oddaną do użytku. Prawie sto trików, więc najlepiej jest udać się, zaraz pokażę gdzie. Niżej właśnie, tak. O, też fajnie. I teraz, teraz udamy się tutaj niżej. I tu mamy fajny bowl. Tutaj jest balon też. Ale skupimy się na punktach. Na przyczesaniu trzystu dwudziestu pięciu tysięcy. Nie jest trudno, mając tak dużo punktów, tak dużo trików do dyspozycji. Trzeba tylko pamiętać, żeby nie przesadzić.
Już prawie dwieście tysięcy. I lecimy dalej. Jest to przyjemne zadanie. Ok. trzysta tysięcy już prawie. Jest trzysta. Jeszcze dwadzieścia pięć. Trzeba uważać, żeby nie uderzyć w budynek, bo już parę razy tak się wywaliłem niestety. Już mamy. Teraz można albo poczekać do końca czasu, albo jeszcze... To było ryzykowne. Albo sobie jeszcze poczesać po prostu triki do końca czasu. osiemnaście sekund. cztery sekundy. Ostatni trik. No i dobra, ja również sobie w tym momencie zakończę ten odcinek. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.